Cześć, witam Was mister Enigma. Dzisiaj Wam odpowiem na pytanie, dlaczego w pracy jest dobrze być służbistą. Dlatego na początek chciałbym Wam podać pewną różnicę, gdyż dużo osób myli służbistę z tyranem, tak? Czyli na przykład mamy jakiegoś kierownika służbisty i ktoś uważa, że to jest zaraz tyran, tak? Jednak nie mylmy pojęć, bo tyran to jest osoba, która jest po prostu zła i po prostu sama w sobie jest często agresywna i no, innymi słowy traktuje ludzi z góry, tak? Natomiast służbista jest to zupełnie ktoś całkiem inny, tak? Bo służbistą może być zarówno zwykły pracownik, jak i kierownik. Ja uważam, że czasami jednak dobrze, jak człowiek jest takim y, służbistą, tak? A dlaczego? Z czterech powodów. Pierwszy powód jest taki, że służbi-, służbista przestrzega przepisów, bo jednak służbiści tak mają. Drugi powód jest taki, że służbista jest sprawiedliwy dla wszystkich. Trzeci powód, służbista jest bardzo rzetelny i dokładny, robi wszystko od A do Z. I po czwarte, służbista to jest po prostu bardzo dobry pracownik. Także że ja uważam, że jak macie już do wyboru wybrać właśnie to, kim chcecie być w pracy, to jednak bycie takim służbistą naprawdę popłaca. I zauważyłem to, że służbiści są bardzo, że tak powiem, potencjalnie potrzebni w wielu zakładach i zakłady pracy właśnie lubią takich służbistów właśnie z tego powodu, że są dobrymi pracownikami, a nawet bardzo dobrymi pracownikami. Także, że jeśli oczywiście film się Wam podobał, to kliknijcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał oraz oczywiście życzę Wam tego, żebyście w pracy byli jak najlepszymi pracownikami i jak najdokładniejszymi. Trzymajcie się.